Witamy w kolejnym odcinku z serii Snooker dla każdego. Serii stworzonej głównie dla osób, które dopiero zaczynają oglądać snookera w Eurosporcie. Mamy nadzieję, że zagadnienia, które dzisiaj poruszymy, staną się dla Was nie tylko zrozumiałe, ale też wiedza o nich umili oglądanie snookera. Zaczynamy!
Różnice możemy podzielić na te, które widać gołym okiem i na te, które są mniej oczywiste na początku. Po pierwsze, stół do snookera jest dużo większy. Za jednostkę miary przyjmijmy jednego eberta. Jak widać na stole do snookera, Michał mógłby położyć się dwa razy. Stół bilardowy jest dużo mniejszy. Klasycznie licząc, długość stołu do snookera to trzy przecinek sześć metra, a bilardowego dwa przecinek osiem. Oto najczęściej spotykana reakcja, kiedy ktoś po raz pierwszy widzi stół do snookera.
Boże, jaki wielki!
Bile w snookerze nie są podzielone na połówki i całe i nie mają na sobie żadnych numerków. Wartości punktowe określa się kolorem. Snookerowe bile są też mniejsze od bilardowych. pięćdziesiąt dwa i pół milimetra średnicy versus nieco ponad pięćdziesiąt siedem milimetrów średnicy. Dlatego też kije do snookera są inaczej zbudowane i dużo cieńsze. Więcej o kijach snookerowych już niebawem w osobnym materiale.
To, co w bilardzie nazywa się łuzami, w snookerze określamy jako kieszenie. I tu też warto podkreślić znaczące różnice. Kieszenie w snookerze nie są tylko mniejsze, ale też różnią się kształtem. Ranty tych bilardowych są ścięte pod ostrym kątem, a snookerowe są zaokrąglone. Najważniejszą charakterystyką jest to, że w snookerze bila zagrana lekko chętniej wpadnie do kieszeni, a ta uderzona w to samo miejsce, ale mocniej, może zatrzepotać na narożnikach i zostać na stole. W bilardzie system jest zdecydowanie bardziej zero-jedynkowy.
Czy zastanawialiście się może, dlaczego w snookerze używa się kredy innego koloru? W snookerze gramy zieloną kredą, a w bilardzie niebieską. To zależy wyłącznie od koloru sukna. Jeśli byście znaleźli stół z czerwonym suknem, należałoby grać czerwoną kredą.
Te dwie dyscypliny różni też oczywiście to, że w partii bilardowej wygrywa zawodnik, który wbije jedną określoną bilę, a w snookerowym frame'ie ten, który zdobędzie więcej punktów. To, że w snookerze gra się na punkty i rozgrywka jest dużo bardziej złożona i skomplikowana taktycznie, sprawia, że snooker jest ciekawszy i co za tym idzie zdecydowanie chętniej oglądany w telewizji na całym świecie.
W jednym z naszych materiałów mówiliśmy o punktacji bil. Dzięki temu można w łatwy sposób policzyć, ile punktów pozostało na stole do zdobycia. Na przykład, jeżeli na stole zostają tylko niebieska, różowa i czarna, oznacza to, że do zdobycia jest osiemnaście punktów. Jeśli zaś na stole mamy cały sekwens sześciu kolorowych, wtedy niezmiennie jest to dwadzieścia siedem punktów. Kiedy oprócz kolorów na stole są też czerwone, to aby obliczyć maksymalną liczbę punktów na stole, przyjmuje się wartość kolorów dwadzieścia siedem punktów plus osiem punktów za każdą czerwoną. Wynika to z założenia, że po niej wbija się najwyżej punktowaną czarną. Dzięki tej wiedzy można ocenić, kiedy zawodnik wygrywa frejma, jeśli jego przewaga jest wyższa od liczby punktów pozostałych na stole.
Goes red, so it's going to be ten seven, and he needs just one more for the title. Another brilliant.
Kolejnym ważnym zagadnieniem w snookerze, o które pytaliście nas w komentarzach, są faule i ich rodzaje. Chybienie to nietrafienie w bilę, którą zawodnik powinien zagrać w danej chwili, czerwoną lub nominowaną kolorową. Kolejnym rodzajem przewinienia w snookerze jest wbicie białej bili. Wbicie nieprawidłowej bili, czyli poza kolejnością, dla przykładu, jeżeli gramy kolorową, a wpadnie czerwona, jest to faul. Faul tekstylny dość rzadko występujący, a polega na dotknięciu którejkolwiek z bil częścią ciała lub garderoby. Istnieją także inne, skrajnie rzadko występujące przypadki, jak na przykład brak kontaktu zawodnika z podłożem w momencie zagrania lub wybicie bili poza pole gry. Punktów za faul nie należy interpretować jako punktów karnych. Nie są one bowiem odejmowane od licznika zawodnika, który fauluje, a dodawane przeciwnikowi. Minimalna wartość faulu to cztery punkty i zarazem najczęściej spotykana. Ogólna zasada mówi jednak, że jeśli w zagraniu bierze udział jakakolwiek wyżej punktowana bila, to wtedy ona wyznacza liczbę punktów za faul.
Zawodnik faulowany ma możliwość wyboru. Zagrać z pozycji, w której zatrzymały się bile po zagraniu,
Zagram z tej pozycji.
oddać ruch rywalowi.
Proszę, zagraj z tej pozycji.
Jeżeli faul polegał na chybieniu, może poprosić sędziego o odtworzenie sytuacji sprzed zagrania.
Poproszę chybienie.
Tylko w przypadku, jeśli przewaga któregokolwiek zawodnika nie przekracza liczby dostępnych punktów na stole.
Wolna bila to sytuacja, w której zawodnik faulując ustawia snookera. Wtedy rywal ma możliwość zagrania dowolnej kolorowej, która otrzymuje wartość bili, którą w danym momencie zawodnik powinien zagrywać.
Brązowa.
W tym przypadku brązowa na jedno uderzenie zamienia się w bilę czerwoną za jeden punkt. Po tym trafieniu zawodnik wbija już tradycyjnie kolor. Mamy nadzieję, że rozjaśniliśmy trochę wątpliwości. Z własnego doświadczenia wiemy jednak, że niektóre zasady w teorii brzmią strasznie, a łatwo jest je przyswoić, oglądając snookera w Eurosporcie, do czego oczywiście gorąco Was zachęcamy. Kolejny odcinek z serii Snooker dla każdego już niebawem. Subskrybujcie kanał Eurosport Polska. Do zobaczenia.
Już teraz zasubskrybuj kanał Eurosportu Polska, aby zagwarantować sobie prenumeratę Kuriera Snookerowego.